Hejka widzowie, widzieliście? Nigdy nie widzieliście, że po prostu gram, że grałam w MM2, no nigdy nie grałam, znaczy grałam, ale nie nagrywałam o tym nigdy. Więc dzisiaj nagram o MM2 i widzę, że są monety. Pozbieramy je, bo są potrzebne do lepszych broni albo do zwierzaków. Aha, zapomniałam w ogóle o tym. Aha, zapomniałam, że to jest... Dobra. Zapomniałam, bo ja w tą grę dawno nie grałam. Zapomniałam, że przecież tutaj się zabija. A ja sobie zbierałam monetki XD. Dobra. Niestety przerwać odcinku no nie mogę, bo mam coś popsute ogólnie. Dobra, to jest jakaś... Ja w ogóle, ja mam słabe bronie, nie śmiejcie się, nie hejtujcie. Nie moja wina, bo nie grałam kilka... Rok temu ostatnio w to grałam. Moja najmocniejsza broń, to już wam mówię, to jest ta w naklejki. Ale jak chodzi o pistolety, to w ogóle żadnego nie mam. Jestem słaba, mam tylko 450 monetek. Dobra, weź wstawaj, o. No to nie wiadomo, co teraz robić na mapie. To zobaczymy, jak inni grają. O, to ja. Hehe. Aha. Nie fajnie tak no, chodzić z tym nożem. Aha, bo tylko w trójkę to zostali. Ej, hejterem jakimś gram. Aha. Hejterem gram. To powiedzmy, ja go sobie zablokuję, na razie co, jakbyś chciał mnie dodać. A gdzie on jest? A tu. Sami. Sobie go blokujemy. No tak. 5 osób chce na to, jedna na to. Szpital ktoś chce. On jest jakimś hakerem.
Nieśmiałe kurczaczki. To ja będę sobie w takim jednym pomieszczanku i będziemy sobie monetki zbierali. Dobra, mamy monetę. Dobra. Znaleźliśmy ją. A co jej to że będzie przy kimś? Kurde. Kurde. Dobra. My to niestety sobie monetek nie pozbierajmy. Okej. Ona gdzieś sobie tu krąży. Jezu, chciałam strzelić, bo myślałam, że jestem mordercą na chwilę.
Dobra. Jej, zwycięstwo, bo ona jakoś... Nie wiem, ona. Jej. Czemu mam pierwszy poziom? Nie, ja miałam... O, no. Co to? What the... O, to. Tak. Jezu, to nie są Polacy. A ja jestem. Więc piszemy po polsku, o. Żeby nikt tu mi po angielsku jak po jakimś nie pisał. Albo w sumie można po angielsku, ale po jakimś rosyjsku to już wypraszam sobie tę osobę. Nie. On za mną chodzi. Weźmiemy sobie monetki. Jest! Zwycięstwo! Mhm. O, tylko 7 graczy. Mhm. To. Jest, będzie home. A ty wywaj, byku, ty byku, ty byku. Tylko wywalić, o. Czemu ja zawsze muszę być tym gorszym? Nie mogę raz się pobawić. Dobra, wiem, że jest jakiś morderca tu.
Kurde! Nienawidzę jej. No jest dobra, mega dobra. Nie taka jak ja słabiaczka, słabiacka. Mhm, nie było nawet szans. Jak ja tu z takimi broniami grali. To. Mała mapa. No, no ale fajna mapka. Jeszcze mi zostało ogólnie 502, żeby wziąć jakąś losową broń. Ja wolę na takim grać, bo w sumie chyba będzie lepiej. Teraz kiedy będę strzelała najwyżej. Bo tylko to ci. Czemu monetki się nie zbierają mi do ekwipunku? Dobra, ja mam coś popsute. No halo! Dobra. Coś się zacięło. No okej, zamknęliśmy sobie bramkę. To ten gość był jakiś dziwny chyba. Nie wiem. Jest.
Sheriff. Dobra, idziemy szybko do mapek. No i co tu będzie? Tu. Niech będzie to, bo chce mi się. Dobra, tu Polaków nie ma, serio. No widzicie gdzieś tutaj coś napisane po polsku? No nie. Nie. No nie. Patrzcie, w ogóle chcę wam pokazać taką jedną tajną kryjóweczkę, którą możecie zużyć, jakbyście nie chcieli monetków. Tu. Tu jest dobra kryjóweczka. A to się potem spinać? Nie. Albo tutaj możecie gdzieś sobie być. Dobra, mam 7 monetek. Dobra, mamy 12. Co tu się... Dobra, to jest za dużo osób, ja stąd idę. Mamy już dużo monetek. Tu. Okej, bo tam jakaś wojna u góry jest. Tak. Ja nie chcę nic, nikogo bić. Ja chcę sobie zbierać monetki. Bo się przydają. Świetnie. Nie. Dobra, 4. Dobra. Jest dobrze.
To sobie to weźmiemy. Bom, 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 bini, kusini. Dobra, ja nienawidzę brainrotów. Tylko mnie jak zwykle brat nauczył. Dobra, z tym czymś. Zlak tu był. Kto? Zleak. Dobra. Dobra, ona jest podejrzana. Nie, jak zwykle, no nie wierzę. Dobra, to ludzie, part 2 już zaraz będzie na kanale, więc chwila, musicie tylko poczekać. Bajo!